Witajcie. Dziękuję za, za waszą obecność. W związku ze zbliżającymi się świętami zadusznymi rozpoczynamy, czy kontynuujemy zaczętą przed rokiem kilkudniową sesję nagrań o tematyce tak zwanej śmierci, czyli przemijania i przemiany. Zanim zacznę czytać dzisiejszy tekst, zapraszam was do zapoznania się z podobnymi nagraniami sprzed roku, a są to nagrania... Yy, nagranie ósme, Na granicy dwóch światów z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego, nagranie czterdzieste pierwsze, Apel do ludzi dobrej woli z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego, nagranie czterdzieste drugie, Święto Umarłych z roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastego, nagranie czterdzieste trzecie, Czeska legenda o Wiedunie z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego, nagranie czterdzieste czwarte, Cmentarz z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego, nagranie sto pięćdziesiąte ósme, Przybysze z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego oraz nagranie sto dziewięćdziesiąte czwarte, W łańcuchu wcieleń z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego. Wszystkie przed chwilą wymienione nagrania znajdziecie w folderze Rozwój duchowy przedwojennej Polski, który serdecznie polecam. I... A jeszcze dodam, że po artykule przeczytałem też wiersz, który jest bardzo piękny i nawiązuje do treści dzisiejszego tekstu. Bardzo się cieszę, że go znalazłem. No to zaczynamy. Rok tysiąc dziewięćset dziewiętnasty. Tomira Zori. O pięknej przemianie. Od lat paru myślę dużo o śmierci. Nie ma w tych myślach ani rezygnacji, ani smutku, ani pesymizmu. Nie są one wywołane ani zawodami, ani znużeniem czy nudą. Inna jest ich geneza, a źródłem pogańskie rozmiłowanie w pięknie życia. Kocham życie nie tylko w jego aspekcie wielkim i jedynym w nierozdzielnej Trójcy życia, śmierci, zmartwychwstania, lecz miłuję również, a nie mniej wcale, to, co jest w niem złudne i przejściowe, co trwanie posiada, i tęczowość bańki mydlanej. Kocham piękno formy wszelakiej, grę barw, magię dźwięków, tajemnicę niezbadaną woni kwietnej, srebrzystą rosę i mgły opalowej zwiewne, i ostry rytm żołnierskich kroków, i arabeski mrozu na szybach ośnieżonych, i taniec białych płatków śniegowych. Kocham przejrzystość fali, słońca promienie, wzruszającą zieloność młodej runi zbóż i zwartą, zimną białość marmuru, i geometryczną doskonałość kryształów i frędzle deszczu, kresek płynnych, łączących niebo z ziemią, i fantasmagorię puszystych obłoków i blask myśli w oczach człowieka.
Rozległość śpiewnych stepów i potęgę burzy, siłę orła i słabość błękitnej libeli, migotanie gwiazd dalekich i purpurem płomienia. Podziwiam i kocham ptaki, owady, zwierzęta, minerały, srebrzyste dewy i śmieszny ludek podziemny. Drogi mi jest ten cały kalejdoskop form, wieczysty taniec atomów splatających się pod działaniem siły tajemnej w miliony kształtów, by po krótkim trwaniu rozpaść się jak rój skier barwnych. Nie mówię w tej chwili o życiu niepojętem, o życiu kosmicznym, trwającym miliardy lat w pojęciu ludzkim, a będącym mgnieniem jeno w bycie tej istoty najwyższej, o której już sama myśl wznosi świadomość na zawrotne wyżyny, bo jakiż jest jej początek, jaka geneza, w jaki sposób zaistniała i kiedy, i co przedtem było i co będzie po niezmierzonych miliardach wieków. I nie mówię o procesie biologicznym, który zazwyczaj nazywamy życiem i który jest jeno momentem zetknięcia się energii i materii. Nie. Miłuję nie tylko te tajemnice życia niezbadane, a święte, lecz i przecudną maję form emeferycznych. I to ukochanie życia przez całą gamę stanów mojej świadomości każe mi myśleć o jednym z jego aspektów, o śmierci, o tajemnicy śmierci. Czem jest śmierć? Jestże zniszczeniem, dezintegracją, rozpłynięciem się w nicość, kresem, że jest, czy jeno przejściem z jednego stanu bytowania w inny. Energia jest niezniszczalna. Biologia mówi o wieczystej przemianie atomów i form, o przejściu jednostki energetycznej z jednego konglomeratu atomów w inny, skupiony mocą swych specyficznych wibracji. Prawdą jest, że natura ukrywa zazdrośnie sam moment przemiany, że rozwijanie się pąka w kielich kwiatowy odbywa się pod osłoną nocy, że ostateczne formy przejściowe jednego gatunku w inny, wyższy, giną, że nie możemy zanotować i pochwycić świadomością chwili zapadania w sen. Podobnie też nauka nie może ustalić istotnego momentu śmierci. Każdy organ, każda część ciała umiera w innym czasie. Paznokcie i włosy rosną w ciągu trzech, niekiedy czterech dni, a nawet i dłużej po tak zwanej śmierci. W ciągu kilkunastu godzin trwają funkcje trawienia jeszcze.
Odejście, przerwanie prądu wibracyjnego łączącego materię i ożywiającą ją energię bywa zawsze niemal bardzo trudne i bolesne. Dzięki niewiedzy. Obserwowaliśmy chyba wszyscy długie męki agonii u ludzi, zwierząt i roślin. Straszliwy, pełen niewypowiedzianego bólu ostatni skurcz twarzy ludzkiej, pełne męki drgawki, zastygłe w szklistych źrenicach przerażenie. Środki anestetyczne stosowane przez medycynę oficjalną nie rozwiązują wcale tego zagadnienia, bowiem moment odejścia energii od ciała, moment wyzwolenia ducha i ostatecznych rozrachunków z ziemią musi być dokonany w pełni świadomości, w spokoju, pięknie i harmonii. Nie powinno być w tej chwili nienawiści czy żalu do osobowości, która często nie wykonywała zaleceń duszy i po bezdrożach błądziła, lecz pełne pogody i wzajemnej wdzięczności rozstanie się, spokojne odnotowanie wszystkich niedociągnięć i zwycięstw, wszystkich odchyleń i wzlotów. Przypomina mi się w tej chwili piękny wiersz Romana Rostworowskiego, kiedyś dawno przeczytany. Śmierć to cudowny paź, co trzyma straż u wrót, więc na pocóż łzy i kir i Chopina marsz żałobny. Albo inny jeszcze wiersz Słowackiego. Na cóż by cała nasza mądrość była, gdyby nas nawet skonać nie uczyła. Żałuję, że nie pamiętam go w całości. Istnieje wiedza, która przejście z jednej formy bytu do drugiej formy czyni bezbolesnym. Istnieje wiedza, która ułatwia duszy zrzucenie szaty ciała, która chwilę tę czyni piękną i pełną dostojeństwa. Ostatni akord życia ludzkiego musi być piękny. Musi być w nim imię piękna całości w imię dalszego rozwoju ducha. Musi to być akt uroczysty, pełen harmonii, spokoju i mądrości. Eutanazja musi być na każdej płaszczyźnie. Wielka przemiana poczwarki ziemskiej w cudnego motyla ducha winna być dokonana w otoczeniu pełnym piękna i ciszy, gdzie każdy szczegół byłby mądrze dobrany. Pośród kwiatów, barw, melodii i zapachów w najgłębszym zrozumieniu doniosłości chwili.
Cytat. Oto tajemnicę wam powiadam. Wszyscy wprawdzie zmartwychwstaniemy, ale nie wszyscy odmienieni będziemy. By się to odmienienie dokonać mogło, zagadnienie śmierci, sztukę umierania postawić należy na płaszczyźnie ściśle naukowej, na płaszczyźnie wiedzy odwiecznej przechowywanej w tybetańskich ośrodkach ezoterycznych. Marzę o tym, by wiedzę tę uczynić żywą, by nauka o wielkiej przemianie, która jest zmartwychwstaniem do życia na wyższych równiach świadomości, była dostępną dla każdego ezoterysty i wówczas stanie się ten moment przemiany bramą złocistą, łukiem tęczowym wiodącym w nowe życie, łukiem zwycięstwa nad czasem, materią i przestrzenią. A teraz zapraszam Was na wiersz pod tytułem W dzień zaduszny. Podpisano I M. Mówicie, śmierć jest straszna, chodzi wciąż po świecie i przebogate skarby z rąk naszych zabiera. Z kolan matce porywa ukochane dziecię, a drobnym dzieciom najdroższych rodziców wydziera. Tu rozśpiewane ptasze schwyci w wiejskim sadzie, tam róże pełne struje w blasku i rozkwicie. Jak lampę bicie serca gasi, gdy dłoń kładzie. Skryć się przed nią nie można nocą ni o świcie. Pod jej lodowym tchnieniem bzowe więdną kiście, gubi wszystko ta straszna i złowieszcza pani. Na drzewinach zielone w krąg martwieją liście, kiedy szumiących lasów przejdzie się gąszczami. Pod tchnieniem śmierci wszystko, mówicie, przepada. Śmierć znaczy w was zguba, nicość, zatracenie. Wierzycie tylko w ciało, co się w proch rozpada i przeto śmierć kryje dla was tak straszne znaczenie. W nicość umiecie wierzyć, a w wieczność nie chcecie, a wszystko żyje wiecznie, tylko postać zmienia. Najmniejszy atom marnie nie ginie w wszechświecie, a cóż dopiero dusza, ten cud wszechistnienia. Jako ptak biedny w klatce lat parę trzymany, zapomni, czem jest wolne w powietrzu bujanie, tak wyście zapomnieli, cenicie kajdany i boicie się wierzyć w wieczne ducha trwanie.
O, jakże nieopatrzne wasze myśli, słowa, śmierć ciała wam zdejmuje, jak zdarte łachmany, i z nędz ziemskich wyzwala, by można królowa, otwierając wam bramy w kraj cudów świetlany. O, nie płaczcie tak gorzko po tych, co umarli, nie płaczcie, że tracicie najdroższe kochanie, bo im bramy więzienne szeroko otwarli, przeboleć trzeba godnie to krótkie rozstanie.